Sayabec, Quebec. Wczoraj pierwszy śnieg, a dzisiaj zimowo. Nie wiem, jak ja będę jechał z tą pustą naczepą. Mam nadzieję, że wiatr będzie w dobrą stronę, żebym znowu w rowie nie wylądował. Sayabec to miasto, do którego jadę dzisiaj ładować. To jest taka praca regionalna, lokalna, bo jednak jadę te sześćset pięćdziesiąt kilometrów, żeby załadować. I jadę na pusto. Może by się znalazł jakiś ładunek w tamtą stronę, albo chociaż do połowy drogi do Quebecu. Ale będąc firmą, jaką już jesteśmy, oni czasami nie mają czasu szukać, bo oni biorą ładunek stamtąd i muszą go dowieźć w tym przypadku do Las Vegas na określony, w określonym terminie, także nie mają czasu szukać. Mają, musimy być na załadunku dzisiaj, choćby się miało palić. Zimno już trochę jest, znaczy no zimno, minus dwa, ale ten wiatr i tak brrr. Niedługo trzeba będzie traka podłączać pod prąd. To jest dokładnie sześćset pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. Czyli w dwie strony będzie tysiąc trzysta. W Kanadzie możemy jechać trzynaście godzin, czyli teoretycznie powinienem się zmieścić. Powinienem to zmieścić w książce. Ci, co tutaj jeżdżą, wiem, o czym mówię. Bo są dwa <laughs> sposoby logowania. Na kilometry albo rzeczywistość. tysiąc trzysta kilometrów na tej drodze, no nie wiem, czy wyjdzie, bo tam jest kawałek za Rimouski, przed Rimouski i za Rimouski już nie ma autostrady, tylko normalna droga i tam dwa, trzy miasteczka, także no nie uda mi się utrzymać tej przeciętnej sto na godzinę. Także jak wejdą elektroniczne książki, to już takiego ładunku się nie zrobi w jeden dzień. E, w sumie ja nie wiem, czy ja, czy ja dzisiaj wrócę. E, ten ładunek dopiero wyjeżdża jutro po południu albo pojutrze po południu i po dwunastym jedzie do Las Vegas. Mm. Ja mam w tym wyjeździe wybór, albo mieć płacone na godzinę, albo z kilometra. Mi się wydaje, że z kilometra mi wyjdzie lepiej, bo e, zapłacę mniej podatków i mi wyjdzie większa wypłata. A jak śpię, to mi nie płacą e, za sen, tylko za jazdę. No to by mi wyszło, nie wiem, powiedzmy szesnaście godzin razem z załadunkiem, rozładunkiem to by było jakieś trzysta dwadzieścia dolarów, a z kilometra mi wyjdzie trzysta osiemdziesiąt. No to raczej się opłaca z kilometra pojechać tam. Tak, tak mi chyba ostatni raz płacił, jak tam jechałem. A, A co jedziemy ładować? Chyba ten, jakąś sklejkę na meble. Firma się nazywa Uniboard. No nic, tyle wywodów. Podczepiamy i zasuwamy na wschód Quebecu. Wezmę trochę płynu do, wycier- do wycieraczek. To jest nasz stary magazyn. Nasza firma tak się rozrosła, że teraz już tu nie ma magazynu, tylko jest warsztat. Powiększyli warsztat. Ha, nieźle. Tego nigdy nie jest za dużo przy takiej pogodzie.
Szczególnie kiedy przestanie padać śnieg, jest tylko brud na tym, na asfalcie. Dobra, powinno starczyć na tydzień. Kiedyś zapytał, dlaczego w komentarzach e, numer seryjny traka jest na boku. To jest potrzebne do przejazdu na wagach. Naprawdę. Tylko minus jeden, ale to te pierwsze mrozy. Człowiek jest nieprzyzwyczajony. A jak będzie koniec zimy i będzie zero stopni, to człowiek będzie chodził w podkoszulce. <laughs> Pewne rzeczy się nigdy nie zmienią. Brrr. Silnik diesla tak fajnie pracuje, jak jest zimno. Tak do minus dziesięciu. Bo później to już wydaje dźwięki, które są dla mnie dziwne. Jak jest minus dwadzieścia albo minus trzydzieści, to aż strach jechać. Nie, silnik jest dobry. Za siedem tysięcy kilometrów pyknie mu milion osiemset <laughs> kilometrów. I cały czas mu się chce. Szef, znaczy szef, dispatch, spedytor jeden, który miał, na, znaczy, który mną rozporządza, powiedział mi, że jutro pracuję, także <laughs> muszę wrócić. Ale powiedziałem mu, że nie wiem, czy wrócę, zależy jak mnie tam załadują. Jak mnie załadują od razu, to jak do północy mam jechać, to wrócę. Prześpię się na tym, na bazie i od nowa w tango lecimy. No, w tym interesie, żeby zarobić, trzeba się narobić. <laughs> Czy to miasto, czy to daleko, czy to blisko, czy to regionalne, trzeba robić, żeby zarobić. Ale lubię to tak czy inaczej. Dobra, ustawimy sobie nawigację. O, już się ciepło zrobiło i spadamy. Ile mówi ta powolna nawigacja kilometrów? sześćset dwadzieścia siedem. No, jak nie będzie się nic tam na drodze działo, to nawet, nawet się by zmieściło, bo sześćset dwadzieścia siedem razy dwa to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt, czyli dwanaście i pół godzin jazdy. Powiedzmy trzynaście. Może się zmieszczę, nawet bez tam naciągania, nie? Minimalnego. Ale powiem wam, że tak piętnaście minut tolerancji w książce jest, no bo, no bo te książki mają to do siebie, że są podzielone co piętnaście minut, także nawet facet na wadze mi powiedział, że e, jest tolerancja tam do piętnastu minut, także piętnaście minut dziennie, no to to zawsze może dać coś, nie? Dobra, nie ma co. E, muszę zatankować po drodze i jedziemy na wschód Quebecu, do Quebecu, miasta Quebecu, będzie nudno, a później zaczynamy, tam się zaczyna rzeka Świętego Wawrzyńca rozszerzać i są fajniejsze widoki. Widać czasami e, ogromną, e, ogromną, ogrom tej rzeki. E, Tam będzie chyba zimowo też. Jest ciut bardziej na północ. Miejmy nadzieję, że nie będzie tak wiało jak dwa lata temu, kiedy skończyłem w rowie. <laughs> Na długą drogę się rozbierzemy. A! Puścimy sobie radyjko z Polski wiadomości. A powiem wam, że słucham wiadomości z Polski, z Kanady. Jak się słucha właściwych stacji, to te wiadomości są e, znaczy niepodobne, ale e, no na świecie się dzieje to samo. Także to jest dobry, dobry sposób, żeby porównać e, różne punkty widzenia. No i, i, i widać, że, że, że niektórzy polscy dziennikarze coraz bardziej podchodzą do sprawy obiektywnie, choć w Polsce jest dużo publicystów, no a publicyści to są opinie, tak? Dobra, koniec z polityką, bo znowu odlatuję, żeby mój blog się nie zrobił polityczny, bo to jest w sumie blog o trackerze, o, o truckach i o mojej pracy. No ale czasami coś tam mogę powiedzieć. Okolice naszej firmy coraz bardziej wyglądają jak strefa wojny. Montreal to jest strefa wojny. Eee, muszę kiedyś nakręcić o tym film. W Montrealu wszystko, ale dosłownie prawie wszystko jest rozkopane i co tydzień konfiguracje się zmieniają, także można zgłupieć. Można totalnie zgłupieć jeżdżąc w tym mieście i to już się to widać na, na użytkownikach drogi. No po prostu ludziom e, odbija i, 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 i no to jest normalny stres, nie? I mówią, że <laughs> następne, następne dziesięć lat ma być jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, jeszcze gorzej. Ja nie mogę sobie wyobrazić, jak może być gorzej niż teraz, dlatego ja popracuję w mieście przez jakieś e, dwa tygodnie, ale ja uciekam stąd, bo, no bo po prostu do, e, okej, praca tam praca, płacą mi na godzinę, okej, ale to też mnie wkurza stać w korku, ale dojeżdżać codziennie rano i po południu e, półtorej godziny do pracy, dwadzieścia kilometrów, no mnie to naprawdę nie interesuje. Naprawdę mnie to nie interesuje.
De deux mille seize à deux mille quinze, c'est six cent trente et un tonnes de drogue qui sont envoyées à l'étranger, c'est-à-dire des camions qui sont à l'étranger.
No, mam radyjko, mam ciepełko. Cóż tutaj więcej do szczęścia jest potrzebne? I zaczynamy nową przygodę regionalno-lokalną.
Décision que j'avais jamais entendu réfléchir comme ça. Est-ce qu'on s'enterre ici ou dans notre pays d'origine? Alors, il existe une association qui est aussi l'Association des musulmans du Québec, qui aide des gens de confession musulmane euh, qui ont besoin d'aide, qui sont devant parfois une décision de
I tak mają codziennie. <laughs> O matko. Dobrze, że uciekam pod trafik. Znaczy w drugą stronę korków. Na most Champlain, na Quebec, na Rimouski i czterdzieści pięć minut za Rimouski będzie miejscowość Sayabec. Tam jest, tam robią, to mówiłem, tą sklejkę na meble. Tam załadujemy i wracamy. Może się uda. Ja mam, zmiana może u nas w Kanadzie trwać szesnaście godzin. Że wyjdzie mi dwanaście i pół godzin a jazdy, powiedzmy trzynaście godzin jazdy, no to mam trzy godziny na różne, na załadunek i, i tankowanie. I w Kanadzie nie trzeba mieć, brać żadnej pauzy. Jak mi się podoba, to mogę jechać trzynaście godzin, trzynaście godzin non-stop. To wszystko, to wszystko, widzicie, tu są nowe części tego mm, węzła. To wszystko musi upaść i zostać odbudo- odbudowane od nowa i to w innej konfiguracji. I to jest tylko jeden z tych, jeden z e, ogromnych, jedna z ogromnych budowli Montrealu. Następna będzie e, mostem, który zaraz będę jechał, most Champlain. Budują obok nowy most, Samuel de Champlain. E, ała. E, rurociągi zmieniają, wodociągi, e, wodociągi, ścieki, no wszystko, coś tylko da w Montrealu zmieniają i przez następne dziesięć lat będzie jeszcze gorzej, zanim będzie lepiej. O ile będzie w ogóle lepiej. <laughs> Na tym moście nigdy nie wiem, o której godzinie, którym pasem traki mogą jechać.
Dramat.
Oni cały czas zmieniają. I na starym moście, którym zaraz przejedziemy, w godzinach szczytu jest odejmowany jeden pas dla strony, która nie jest aktywna, czyli ta, którą ja jadę. Okej, na prawo muszę zjechać. Um, I jadą autobusy pod prąd. Na nowym moście będzie dedykowany pas z każdej strony dla tych, dla autobusów. Nawet ma być nie tramwaj, tylko lekka kolej. Mm. Muszę przyznać, że akurat ta budowla tego, tego mostu idzie bardzo szybko i mają go skończyć już za dwa lata chyba, czy za półtora roku. A... Ale nie można tego powiedzieć o wszystkich budowlach w Montrealu, bo przy lotnisku jest e, węzeł, który budują dziesięć lat i jeszcze nie mogą skończyć. To jest po prostu jakiś kosmos. A ten most się wzięli do roboty i on rośnie, rośnie w oczach po drugiej stronie. Ja za każdym razem jak przejeżdżam, powiedzmy po jakimś dłuższej wyprawie, dwa tygodnie mnie nie ma, no to widzę, widzę gołym okiem postęp, chociaż się nie znam na tym, ale widać, że budowy, budowa postępuje. Widać na razie tylko dźwigi na wodzie.
I z tej strony chyba nic nie zobaczymy. Może jak będę wracał dzisiaj w nocy albo jutro rano, zobaczymy więcej. No, a tutaj rzeka Świętego Wawrzyńca jest dość szeroka. Dość szeroka.
Unis, Donald Trump annonce ses couleurs. Dès le premier jour de sa présidence, il se retirera du traité commercial transpacifique. Et en Israël, un projet de loi sur les appels à la prière dans les mosquées déclenche les passions.
Może za Quebeciem, może za Quebeciem nawet słońce zobaczymy, co by było fajne. Tu już widać most. Dwa mosty, które prowadzą do Quebecu. No a my powędrujemy po tej stronie rzeki. I mm, tak myślałem, że dzisiaj nic nie zobaczymy przez tą pogodę taką śniegowatą, ale chyba będzie dobrze. Chyba będzie dobrze. I cały czas mam wiatr w plecy, co jest dobrą <laughs> rzeczą, bo no bo mam pustą naczepę. A jak będę wracał, to już będę załadowany na maksa, także jak będę wracał, to może być pogoda jaka by, jaka, jaka, jaka chce, obojętnie jaka może być. A tak. No na razie idzie dobrze, może się uda wrócić. Wszystko zależy, czy mnie tam długo będą ładować i czy mnie wezmą przed czasem, bo ja tam mam awizo na czwartą, a będę tam ciut przed drugą. Ciut przed drugą. To może jakby mnie załadowali i o trzeciej, czwartej wyjechałbym, <laughs> to bym dotarł do Montrealu na dziesiątą, jedenastą. No. To jest rzeka Chaudière-Appalaches. Nie, przepraszam, Chaudière.
Za Rivière-du-Loup występuje taka forma autostrady, tu jest mniejszy ruch, także nie, nie musi być cały czas e, cztery pasy, dwie w każdą stronę, tylko po prostu jest infrastruktura autostradowa, że mamy normalnie wyjazdy, wjazdy i raz na jakiś czas każda strona ma pas do wyprzedzania. I można tutaj normalnie zasuwać tak na autostradzie i, i, i jest to szerokie. To jest taka eska, w Polsce też takie eski się zdarzają. Eee, tylko w Polsce się szybciej jeszcze jeździ. I zaraz nawet i ta autostrada się skończy. Zjadę już na taką drogą krajową w wersji quebeckiej. Dociągnę do Rimouski, przed Rimouski znowu będzie taka autostrada, za Rimouski <laughs> znowu będzie normalna droga. I to jest taka historia <laughs> tej podróży. Wyjechaliśmy za, za Quebec, temperatura poszła na plus, mniej śniegu, tylko deszcz. O, ja mam bardzo starą nawigację, dawno nie robiłem aktualizacji, ona nawet tej autostrady jeszcze nie widzi. <laughs> No, w każdym bądź razie półtorej godzinki jestem na miejscu, będę na pierwszą trzydzieści, a mam być na czwartą. I co się mówi? Jak ten? O, kumpel dzwoni. Halo? No tak, ja tutaj zasięg będę tracił, bo tutaj już wiesz, z Quebecu na zadupie się wjeżdża. Ciekawa nazwa ta Sayabec, bo w prowincji Quebecu to większość nazw to są święci, czyli Saint-André, Święty Andrzej i tak dalej, i tak dalej. Albo nazwy indiańskie, tak e, Kahnawake, albo no, no typowo indiańskie. Właśnie nie wiem, czy Sayabec to jest nazwa indiańska, ale raczej pochodzi z języka francuskiego bo, i angielskiego, bo say to jest po angielsku powiedzieć, bec po francusku to jest e, usta. <laughs> No ciekawa nazwa w każdym bądź razie. Sayabec.
Chociaż to może być też, kurczę, nazwa indiańska, bo Quebec to też jest chyba nazwa indiańska. A, już sam nie wiem. W każdym razie, co chciałem powiedzieć, że jest ciekawa nazwa i jak większość miasteczek um, quebeckich jest kościół e, w centrum miasta, jest Rue Principale, czyli Main Street, czyli główna ulica. I to i tak mniej więcej tu się żyje spokojnie. I gdy się oddala od dużego centrum, którym jest Quebec i Montreal, no to jest stosunkowo mało pracy i, i większość ekonomii polega na, na jakichś dużych fabrykach. Tutaj mamy dużo drzewa w tej części Quebecu, a na południe jest Nowy Brunswick, tam jest, jest bardzo dużo drzewa, no i tutaj mamy fabrykę. Jakieś sklejki. Firma się nazywa Uniboard i zatrudnia dużo ludzi z regionu i na tym ekonomia tutejszych regionów polega. No, niespodzianka, niespodzianka. Dwa Prince są, proszę, proszę. Niespodzianka, a niespodzianka, czyli dwa ładuneczki stąd idą. Ciekawe. Nie jeden, nie dwa, tylko troje nas jest. <laughs> Ale jaja. O, to musieli tutaj kierowców miast, nie tylko miastowych wysłać, tylko z tego, z autostrady. Ten to już chyba załadował. Yes, sir. I just got here. You got three, three trucks. Trzy Prince. Ja będę prawdopodobnie ostatni. Jutro już mam robotę. Nie wracam tu, ale wracam tak gdzieś w dwie trzecie drogi do Rivière-Ouelle na przepinkę. Ale to już będę płacony na godzinę. W międzyczasie podgrzewam sobie kalafiorka i zdrzemnę się, czekając, aż mnie załadują. Powrót na bazę. Jesteśmy już na dwudziestce między Quebeciem a Montrealem. Nie dojadę do bazy, mam półtorej godziny, a czas pracy mi się kończy za godzinę, także a, zaraz wstanę, wyśpię się, wrócę rano, przepnę naczepy, wezmę pustą i wrócę z powrotem. Tą samą drogą, tylko ciut bliżej. Przepnę kolejną naczepę u następnego klienta i przyciągnę towar, który będzie szedł do Meksyku.
Eee, cóż, taki to był typ wyjazdu i dnia w sumie pracy regionalnej. dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące szesnastego. Mroźno, mroźno, minus dwa. Dziękuję wszystkim za uwagę.